12 sierpnia 1920 roku po południu patrole bolszewickiej 16. Armii dotarły do pierwszej linii polskiej obrony pod Radzyminem. Tam w okopach pierwszej linii wśród żołnierzy był kardynał Aleksander Kakowski, nuncjusz papieski, jedyny z trzech dyplomatów, którzy nie opuścili zagrożonej Warszawy. Drobne utarczki poprzedziły bój, który rozpoczął się następnego dnia o godzinie 13:30. Cztery brygady rosyjskie uderzyły na pozycję naszej 11. Dywizji Piechoty. Walka była krwawa, zacięta, ale zaskoczone oddziały polskie nie zdołały powstrzymać naporu wroga i oddały pierwszą linię okopów. Tego dnia wieczorem, choć walki wciąż trwały, Radzymin znalazł się w rękach żołnierzy bolszewickich.
Piąta Armia, nowo sformowany związek operacyjny, dzielnie powstrzymywał uderzenie dwóch bolszewickich armii i po stoczeniu zwycięskiej bitwy o Nasielsk ruszył w pogoń za nieprzyjacielem. 17 sierpnia żołnierze Sikorskiego doszli do Narwi i przekroczyli ją w wielu miejscach między Zegrzem a Pułtuskiem, rozłupując na dwie części bolszewicki front. Dzień wcześniej, 16 sierpnia, z Nadwieprza ruszyła grupa manewrowa marszałka Piłsudskiego i wyszła na tyły wojsk Tuchaczewskiego. Do ofensywy ruszyła armia broniąca warszawskiego przedmościa. Sytuacja zmieniała się z dnia na dzień. Napór wojsk polskich nasilał się. Armie frontu Tuchaczewskiego, które były tak blisko Warszawy, znalazły się w największym niebezpieczeństwie. Polskie wojska wychodziły na ich tyły, grożąc odcięciem dróg zaopatrzenia i możliwości odwrotu. Polscy dowódcy bardzo umiejętnie wykorzystywali siły. Do walki rzucono czołgi pierwszego pułku, które rok wcześniej przyjechały z Francji. Była to jedyna polska jednostka czołgowa. Samochody i pociągi pancerne wspierały uderzenia naszych oddziałów. Tuchaczewski nie miał już innego wyjścia, jak tylko zarządzić generalny odwrót. Niebezpieczeństwo, że armie frontu zachodniego znajdą się w okrążeniu i zostaną zniszczone, było zbyt wielkie. Michaił Tuchaczewski, który gdy jego wojska stały pod Warszawą krzyczał jeszcze 16 wiorstw i Europa, przegrał wojnę o Europę. W wojnie polsko-bolszewickiej Polacy stracili ponad 176 tysięcy żołnierzy, w tym 35 tysięcy zabitych i zmarłych z ran, ponad 94 tysiące rannych. Straty wojsk Tuchaczewskiego są bardzo trudne do oszacowania, gdyż strona radziecka nie opublikowała danych. Prawdopodobnie pod Warszawą Armia Czerwona straciła 25 tysięcy żołnierzy. 60 tysięcy żołnierzy Tuchaczewskiego dostało się do niewoli, zaś 45 tysięcy zostało internowanych w Prusach Wschodnich. W październiku 1920 roku zostało podpisane porozumienie kończące krwawe walki.